Cześć widzowie, z tej strony PatrykYT, a w tym filmie o Kazimierzu Wielkim. Kazimierz Wielki, Wielki urodził się w tysiąc trzysta dziesiątym, a zmarł w tysiąc trzysta siedemdziesiątym. Był jednym z najwybitniejszych władców Polski. Od Bolesława Chrobrego do Kazimierza Wielkiego. Jak już wiecie, w dziesiątym i jedenastym wieku władcy z dynastii Piastów stworzyli silne państwo. Jednak po śmierci Bolesława Chrobrego nadszedł dla Polski trudny okres. Piastowie walczyli ze sobą o władzę, co osłabiło kraj. Na polskie ziemię napadli sąsiedzi, którzy zajęli między innymi Pomorze i Śląsk. Zniszczone zostało Gniezno, a funkcję stolicy przejął Kraków. Państwo polskie ponad trzysta lat czekało na kolejnego wybitnego władcę. Był nim żyjący w czternastym wieku król Kazimierz, który przywrócił Polsce pozycję silnego, bogatego kraju. Polacy docenili mądre rządy monarchy i nadali mu przydomek Wielki. Król Kazimierz rządził Polską przez trzydzieści siedem lat. Nie miał jednak syna, który mógłby przyjąć po nim tron. Dlatego był ostatnim władcą z dynastii Piastów. Pech chciał. E, no, król Kazimierz Wielki budowniczy. Król Kazimierz wiedział, że konflikty z sąsiednimi państwami nie są dobre dla jego królestwa. Dlatego zależało mu na zachowaniu pokoju. Władca nie prowadził wojen i zawierał korzystne dla Polski sojusze. Chciał też, aby jego poddani czuli się bezpiecznie. Na jego rozkaz miasta otoczono murami i wznoszono zamki obronne na granicach. Wiele takich budowli powstało w miejscach dawnych drewnianych grodów. Dlatego do dziś mówi się, że Kazimierz Wielki zastał Polskę drewnianą, a zostawił, zostawił znaczy murowaną. Kazimierz Wielki zakładał nowe miasta i wsie na ważnych szlakach handlowych. Mieszkańcy nowych osad bogacili się na sprzedaży swoich produktów wędrownym kupcom. Choć pewnie trudno wam w to uwierzyć, w średniowieczu jednym z najcenniejszych towarów była sól. Nazywano ją nawet białym złotem. Aż taka ważna była.
Poczekajcie, muszę się napić. Sól była tak ważna, bo chroniła mięso przed zepsuciem. Sprawą króla Kazimierza duże dochody ze sprzedaży polskiej soli trafiały do skarbu królestwa. Teraz... E, o, a co tam jeszcze było? No, Akademia Krakowska przede wszystkim, ważne to jest. Słuchajcie tylko, w którym powstała roku. Poczekajcie, muszę tu słuchawki poprawić sobie włosy. Dobra. <laughs> Poprawianie włosów się zajmuję zamiast mówienia wam. I Uniwersytecie Jagiellońskim będziecie mieli teraz. Ale wcześniej to była Akademia Krakowska, Uniwersytet Jagielloński. Ale dobra, słuchajcie. Dla chętnych Uniwersytet Jagielloński, tak jak zawsze, bla bla bla, ja to mówię. <clears throat> Akademia Krakowska. Do czternastego wieku mieszkańcy Polski mogli zdobywać wiedzę tylko na zagranicznych uniwersytetach. W tym celu wyjeżdżali na przykład do Włoch lub Francji. Jednak z powodów dużych kosztów niewiele osób było stać na naukę w dalekich krajach. Kazimierz Wielki wiedział, że państwo potrzebuje wykształconych ludzi, pra- a, lekarzy i urzędników.
Coś zasnąłem.
Dlatego w tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku założył pierwszą w Polsce wyższą uczelnię Akademię Krakowską. Uczniami Akademii Krakowskiej, czyli żakami, byli chłopcy powyżej czternastego roku życia. W tamtych czasach dziewczęta nie mogły studiować. Żacy najczęściej pochodzili z rodzin rycerskich lub mieszczańskich. Wykłady na uniwersytecie odbywały się w językach, w języku, znaczy, yy, łacińskim. Zazwyczaj tylko nauczyciel miał książkę, a uczniowie notowali lub uczyli się nowych wiadomości na pamięć. Dobrze, że w tych czasach nie trzeba się uczyć na pamięć, bo raczej ja bym nie dał rady. I dzięki Akademii Krakowskiej umocniła się pozycja Królestwa Polskiego w Europie. Wzrosło także znaczenie Krakowa. Założona przez Kazimierza uczelnia istnieje do dzisiaj. Obecnie nosi nazwę Uniwersytetu Jagiellońskiego. Ciekawostka. Przez ponad sześćset pięćdziesiąt lat istnienia Krakowskiego Uniwersytetu studiowało na nim wiele wybitnych postaci, między innymi astronom Mikołaj Kopernik, król Polski Jan trzeci Sobieski i późniejszy papież Karol Wojtyła. Uniwersytet Jagielloński. Oczywiście to jest tylko dodatek, więc jeśli nie chcecie wiedzieć o Uniwersytecie Jagiellońskim, to jest teraz teraźniejszości. Możecie wyjść z tego filmiku. A bez żadnego przedłużania lecimy z Uniwersytetem Jagiellońskim. Uniwersytet Jagielloński w Krakowie to jedna z najważniejszych polskich uczelni. Na sześćset, na szesnastu, znaczy wydziałach Uczy się około trzydziestu sześciu tysięcy studentów. Wśród nich jest wiele obcokrajowców, między innymi z Azji, Afryki czy Ameryki Południowej. Z tego powodu wykłady są prowadzone w kilku językach. Kobiety mogą studiować na Uniwersytecie Jagiellońskim od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Obecnie stanowią nawet większość studentów tej uczelni. Osoby, które ukończyły studia na Uniwersytecie Jagiellońskim, często są naukowcami, wykładowcami i politykami spraw sprawującymi najważniejsze urzędy w państwie. No i jeszcze taka jedna malutka ciekawostka. Gmach Wydziału Fizyki, Astronomii i Informatyki Stosowanej to jeden z najnowszych budynków Uniwersytetu Jagiellońskiego. Znajduje się tam między innymi nowoczesne laboratoria fizyczne i komputerowe.
I wtedy nie było gazu.
To... Czekajcie, tylko coś sprawdzę. Dobra.
Tego faktu nie kiedy składam go ze mną.
To na tyle w tym odcinku.
Jeszcze chcesz.
To pa, siedem minut trwał. A w następnym filmiku y, zrobię oczywiście ankietę, czy chcecie filmik o, e, o kim tam zrobię. No po kolei będę lecił z królami. Jadwiga i Jagiełło, Unia Polsko-Litewska, czy będziecie chcieli. Robię ankietę. I tam będzie Jadwiga, która się udziela Władysław Jagiełło, Jadwiga Król Polski, opiekunka nauki i kultury i sztuki, Jagiełło i krzyżackie zagrożenie, sprowadzenie krzyżaków do Polski, e, o Unia Polsko-Litewska w Krakowie, Polska i Litwa współcześnie, będzie to dodatek i litewscy polscy harcerze, to będzie mm, taka ciekawostka mini, też to taki dodatek i będzie jeszcze jedna cieka cieka ciekawostka, co było przed chrztem Jagiełły. Funkc- no jak o Jagielle.
Zabiła na oczach tłumu i
Tam już nie będę wam spoilerował. Pa.